Jeszcze raz?
Battle Royale.
No może być.
Oznacz strefę zrzutu dla drużyny. Biegiem do bezpiecznej strefy. Zbliża się do was chmura gazu. Wrogi żołnierz w okolicy.
Ja bym się o słupa zajebał.
Yy, czyściutko mamy. Nikt nie ląduje. Lecę od razu od dołu.
Nasi wysłali ostrzał kasetowany.
Bo to zleconko.
Cel główny polega na wyeliminowaniu wszystkich wrogów. Do ataku! Oznaczono cel zlecenia. Zróbcie porządek.
Zrzut, zrzut.
No, nie mamy sklepu.
Lecę.
Nie mamy sklepu.
Aha, kurde.
O kurwa.
Yy, ma, ma, ma ktoś slota?
Harbor, jak tam?
Tu jest skrzynia samo.
Na harbor. Na harbor lecimy, panowie.
Spoko, tu jest skrzynia samo, jakby ktoś miał slota.
Opie, tu tyle jest tego wszystkiego, że...
Yy, typa mam u siebie.
Gdzie?
Yy, fioletowy. Słyszę kroki, drzwi otworzył.
No w sklepie tam lądowali ładnie.
Jest! Jeden leży, jeszcze jeden.
Się strzela.
I gdzieś... O... Chyba nade mną tupał jeden, tak jakby.
Cel zlecenia Wspaniale.
Ja nie mam broni.
Okno, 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 okno! A...
Plecy, plecy. Tu.
Blokuję się. Tu dwóch ich było, jeden z góry R P G-ami, drugi przez okno strzelał.
Kontrakt przyjęty. Zidentyfikowano skrzynię z zapasami.
Na mnie, na mnie.
Oznaczam lokację.
Jeden zabity. Tu jest koło skrzynek.
Okno, przez okno strzela.
Kurwa no! Tu jest!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze jest.
Kurwa.
Zbliża się gaz.
Okno tutaj wam chodzi.
Jesteśmy pod ciężkim ostrzałem!
Kurwa, tu jest, tu jest, tu jest! Jeden powalony, powalony tu jest. Wyskoczył przez okno na zewnątrz.
Leży jeden, leży jeden. No kurde, czego nie mogę cię podnosić?
Drzwi. Zamknij drzwi.
Oznaczono skrzynię z zapasami. Zabezpieczyć ją.
Biegłem, żeby cię złapać.
Dobra.
Wróg pojawił się w okolicy. Oznaczono skrzynię z zapasami.
Lądu.
Zabezpieczyć ją.
Na harbor uciekł. A kurde, a jeszcze z więzienia strzelają w cele. Ale nie wychodźcie na dach, bo siedzą w kampionym dach.
Powalony jeden.
Co robimy? Lecimy tam, czy zmieniamy miejscówkę?
Z tego, z bizona na nich.
No, Prisona mnie wkurwiają. A, na harborze też są.
Chemik, ale nie ma sklepu.
Kurwa, ale ktoś tam na Facebooku spamuje, ja pierdolę.
A to ty... Ej, czajcie, że miałem wasz nick nad typem i nie strzelałem do niego?
Jaka kurwa jebana.
Tym, tam jest ich trzech w tych domach, w tych drzwiach.
On walił.
Nie lądujcie tutaj, kurwa, nie będę kam.
No, no wiem. <laughs> Wiem.
Jedźcie gdzie indziej, kurwa. Nie lećcie tu, kurwa.
No chuj. No ja nie lecę.
Jest Deacon. Albo chemik.
Lecę tu na ha harbor. Znaczy chemical.
Kurwa, ale ktoś spamuje grupę, ja pierdolę.
Którą?
Kurwa, jakiś spamujecie, ty pewnie z Jolką, kurwa, spamujecie tę grupę. Mnie wkurwiacie, mam zegarek, jeszcze powiadomienia nie przychodzą. Jak chuje biegają tu.
Wróg pojawił się w okolicy.
No. Ej, coś tu wybuchło.
Ej, bez kewa, bez kewa.
Biegnę, biegnę, tylko muszę do okna się dostać.
Wziął zrzut, zrzut, zrzut wziął.
Kurwa. Ej, co mi tu wybuchło? Ej.
Ej, tych najebanych jak nie wiem, kurwa. Cztery teamy zostały. Chyba.
Na zrzucie też kampią na więzieniu.
No nie wierzę, kurwa mać chłopa.
Mam gościa tutaj.
O, widzę, przed budynkiem jest chyba.
A.
Serio? Tam to jest.
O jebany, kurwa, wiedziałem, że tu kampi. Za drzwiami jest.
No nie wierzę. Chłop, jakie spocone lobby. Co byście wzięli?
Ej, jak coś, to u mnie jest w chuj broni, możecie sobie tu przyjść. Mak. No, zabiłem go, zabiłem go.
Gazu. Bezpieczna strefa
Sakra.
Macie tu ammo, macie tu bronię.
Wyprzedaż ruszyła. Ceny na stacjach zaopatrzeniowych
Yy, na czujniku. Nie widzę na razie nikogo. Muszę drugą stronę obczaić. No, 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 no. Poczekaj, drzwi zamknijmy, żebyśmy z więzienia nie dostawali.
Jeszcze?
Nie, ja mam maka, nie było tu pepeszy.
Dobra. Była, tylko chujowo podniosłeś.
Aha, no to możliwe.
Darmowy pistolet maszynowy, tam!
Yy, jak idziemy do strefy?
Dołem tu. Dołem.
No.
Sklep, panowie.
Tylko że i tak tam ktoś pewnie kampi na ten sklep, tak mi się wydaje.
Jebać to, jebać to gramy.
Gorąca wyprzedaż dobiegła końca. Ceny wróciły do normy.
Zwierzynę możesz wziąć. Fiolet.
Yy, co, kto, co mam wziąć?
Koronę, zwierzynę.
Aha, no to dobra.
Cel zlecenia zidentyfikowany.
Aha, bo to jest zlecenie, ja myślałem, że to nas oznacza, tak jak kiedyś.
Nie. To jest zwierzyna, to jest co innego. Tak.
Aha, to ja. No to trochę się pozmieniało przez te dziesięć miesięcy.
Dawaj, dawaj, Rob, Robciu, nie czekamy, nie czekamy, zajmujemy pozycję.
No, dokładnie, dokładnie, dokładnie. I możemy nawet przebiec ten budynek i gdzieś tam dalej zająć sobie w strefie, co wy na to. Bo zaraz się wszyscy do strefy zbiegną.
Nie. No i o to chodzi.
Żołnierz w okolicy.
Ląduje ktoś.
Lotnik!
Ładnie. Na Deaconie są, pilnujcie tego.
Cztery drużyny, panowie, cztery drużyny jest.
Trzy.
K S oznaczony.
O.
Nad nami zaawansowany P S P wroga.
Nami, nami są, ej.
Uwaga!
Gdzie są nad nami? No, trzydzieści pięć metrów, no, no, no.
Tak, pod nami. Pod.
Po...
Idzie schodami, pójdzie do mnie. Chodźcie tu.
Idziemy.
Jeszcze dziesięciu. Walczyć dalej.
Do nowej bezpiecznej strefy.
Powalony?
Zbliża się chmura gazu.
Nice.
A, ej, dojeżdżają nas! Puszują!
Gdzie? Skąd?
Do nas tu.
Trofi już działa!
I ja biegam od dołu, bo mówiliście, że typa macie na dole.
Jest jeden gdzieś.
Gdzie jest sklep? Gdzie jest sklep?
Tutaj nie ma chyba.
No, nie ma.
Pili się chuje.
Gdzie?
Kupili się, no.
W sklepie.
Tu.
Na Dikonie.
E,
Nic tu nie zostało.
Kurwa. Ej, macie...
Ale potem jak ten... Albo do snajpy chcesz?
Do snajpy.
Mam czterdzieści, proszę bardzo.
Do snajpy, tak. Dzięki.
Skrzynia z zapasami. Zabezpieczyć ją.
E, a ja nie wiem, czy nie lepiej by było podejść tu od lewej strony od górki.
Cio, cio, cio. Jest na dachu. Powalony.
Dobra, dobra, mamy strefę, my mamy strefę, panowie.
Nie mamy strefy.
No.
Powalony tu jest.
Pilnujcie się. Wroga drużyna jest na waszym tropie. Zbliża się do was chmura gazu. Wrogi B S P aktywny.
Powalony.
Masz czujnik?
Ej, no mam, ja... Ale...
Dobrze.
Na dachu.
Rzuc...
Panowie, kurwa, roz... Trzy drużyny.
Dwie. Bez nas.
Dwie bez nas.
No ja już biegnę do was. Chciałem górkę obczaić, żebyśmy nie zostali w plecy.
Ała, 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 ała.
Podniesiesz się? A nie masz.
Nie podniosę się.
Idę, idę do, idę do niego.
Ale jestem safe. Mnie snajper ściągnął. Mogę po schodach ci zejść, jak chcesz.
Kurde, nie wiem, czy zdążę, bo strefa leci. I, idź, słyszysz?
Powoli leci strefa.
Idź do strefy jak coś po prostu.
Nie, dawaj.
Czas na wykonanie kontraktu minął. Cel utracony. Wrogi B S P aktywny. Zbliża się gaz.
Zostańmy, zostańmy tu, zostańmy.
Ja idę do tunelu, no.
Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Macie czujnik?
Nad nami.
Zbliża się gaz.
No, dwanaście metrów nad nami.
Bezpieczna strefa jest daleko. Za mną! Odłamkowy powinien starczyć!
Tylko lipa jak nas zablokuje w tym tunelu. Gdzieś jeszcze?
Na dachu.
Nad nami.
Dostał?
Dwóch. Jeden zeskoczył, obity. Z, tutaj jest. Z, dobiega. Obity na zero.
W pierwszej piątce, ale nie
Nie.
Nice. W końcu.
Dziewięć kili, wow. Moja broń szła teraz.
No, ale ta P P nawet nie zrobiona jest kozacka.